Przepraszam za nieobecność, ale no niestety musiałem załatwić tam parę spraw związanych z YouTube'em. E, dzisiaj wreszcie mogę w- oficjalnie wrzucić swój pierwszy, myślę, że tak piętnastominutowy film. E, zagramy sobie dzisiaj taką gierkę, chwilę w nią pograłem sobie. Myślę, że czemu, jej, czemu nie wrzucić jej, nie? Fajna w miarę. Tylko to jest taki, jakby to powiedzieć, ziemniak. Ziemniak, który daje wam za... O taki, ziemniak, który wam daje zadania do... Ej, do tego, żeby żyć. Dlaczego mi wyzerowało pieniążka? O. A finałowa runda jest najtrudniejsza. Ciągle w ostatniej rundzie, jak przed chwilą grałem, to ciągle mnie gonił ten ziomuś. Ten jego tata, można powiedzieć. Dobra, to ja wam nie udłużę, tylko wam przewinę tu. Proszę bardzo. Już lepiej, już jest tutaj. E, telewizorek.
Good morning, sleepy units.
O, to jest taki ziemniak.
You're on my fabulous game show. Very few of you peasants will make it out alive.
Będę wam czytać to.
But those who do will
Ale ci, którzy robią, zostaną wielce wynagrodzeni.
<laughs>
Aha, aha. A to jest jego rodzina, dobra. Halo, co się stało? Czarny ekran. Troll? Skacze wszystkim. Bardzo straszne. Halo. Ty, bo zlagowało mnie chyba. O kurde! Jezu, jaka się wystraszyłem. Tego, o, tamtego. Kto to? Czym ty jesteś? Czym ty jesteś? Bój się Boga.
You'll need to step on the correct tile color on the floor before the timer runs out, or else you'll be grinded to bits.
O nie. O kurde. O nie, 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 nie. Czekajcie, bo z tego co zrozumiałem, musimy tu stanąć na dobrym, bo zostaniemy zmieleni na kawałki.
The next color is about to be selected. Good luck!
O kurde, przechodzimy?
Good job! You did it!
<laughs> Tyle osób odpadło, nie wierzę w to. W jednej konkurencji, słuchajcie, widzicie? O kurde.
Więc jeszcze zobaczmy tutaj.
Don't hold baby Mister Green's for too long, or he may explode.
Nie trzymaj baby Mysler. A nie, to jest to, że musicie, słuchajcie, nie możecie trzymać głowy takiej staruszki podobnej do jego i musicie podejść do kogoś i mu ją podarować. Tylko się zaraz okaże, że to ja będę mieć ją. Ja jej nie chcę mieć. Kto ma tą głowę? O, tu jest ta głowa, zobaczcie. Dobra, ziomuś ma. Ziomuś nie żyje. Tu. Bye, bye. O kurde, Ronaldo McDonaldo idzie. O kurde, Jezu, ja myślałem, że to już on. Ty, bo tutaj to są wszyscy ludzie, czemu on tu nie wbiega? To jest jakiś upośledzony człowiek? Tak, upośledzony, bardzo. Dobra, brawo ci. No, dobrze ci tak. Dobra, udało nam się. Udało ci się. Dobra, ty, a może jakiegoś trolla byśmy kupili? Slaper daje slaper akurat na każdym. Wszyscy są... <laughs> Ja, bez sensu. Czarno-białe, o kurde. Wszyscy są ślepi. Trzęsienie ziemi. Bomba atomowa. Wystrzeli, wystrzeli nuklearną bombę, która przez długi czas rozbawi wszystkich. W tej grze będziesz na platformie.
In this game, you'll be on a platform. Rocks will be falling on this platform, and you'll need to dodge them, or else you may die.
Kamienie będą spadać na tę platformę. I ty będziesz musiał ich unikać, inaczej możesz umrzeć. O nie. Dobra, oszczędziłem wam tam cutscenek tych. A co jakbym skoczył? O kurde, da się skoczyć, dobra, nieważne. Dobra, kulka. Przeżyjemy? O kurde, o kurde, o kurde. Ja mogę uniki robić, jak będę chciał. Ja! Jest! <laughs> Ale widzicie to? Widzicie to? Jo! Ale kurde, farcioch. A co jakby się stało, jakby każdy teraz tu wyszedł? Dobra, czekajcie, oszczędzę wam tych scenek, tylko po prostu wam powiem, co będzie trzeba. Co ty tu robisz, Jamu? To zobaczcie sobie.
For this game, everyone must copy the notes I play on the guitar, or else you will die.
Dla tej gry każdy musi skopiować nuty, które gram na gitarze, albo umrzesz. O kurde. A nie, to było już chyba. Nie, nie było. O kurde, dobra. Zobaczymy, jak to wygląda. O kurde, co się dzieje. Czyli W dół. Dobra. Jest okej. Dobra, ale fart. Podchodzimy do ziemniaka. Siema, ziemniak. Ty, widzieliście, byłem w środku ziemniaka. Dobra, będę na niego mówić ziemniak. Wy też na niego mówcie ziemniak. Ziomek, ale co ty mi tu tak podchodzisz? On, słuchajcie, jest jakiś upośledzony. Upośledzony po prostu. Szybciej.
Don't hold baby Mister Grease for too long, or he may explode.
Znowu? Znowu nie trzymaj tej babki za łeb, bo wybuchnie. To znowu to. O kurde, co to jest? Gdzie ja jestem? Co jest? Kto ma babkę? A ten ma babkę. Ten ziutek ma babę. O kuźwa! Mam babę! Mam babę! Mam babę! Chodź tu, babo! Chodź tu, ziomek! Chodź tu! Ma! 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 Idziemy, uciekamy! Zabiłem go? Nie żyje, dobra. Ty, jestem Sigmą. Jo! Ty, bo tam była taka miejscowa, gdzie wszyscy się kampili. Kurde, pokazałem trochę mojej twarzy. To nie, niezbyt dobrze. Znaczy, włosy to chyba moje możecie widzieć, o tak. O. To już wiecie, że nie jestem łysy.
You think you can defeat me?
Uważasz, że możesz mnie pokonać? To dość żałosne.
I guess I'll have to eliminate you myself.
Chyba będę musiał cię wyeliminować. Co?
<laughs>
O nie. Nie, będę musiał z nim walczyć. O kurde. O kurde, nie, bo to jest ten ziemniak. Pan Grace.
Nobody ever wins the game show.
Jak my mamy go pokonać? Bo jak on kopie nas, kurde, swoimi ziemniaczanymi nogami. O kurde. Unikamy i spadamy. Ja pierdzie... Ej, czemu we mnie? Spadaj! Nie lubię cię, ziemniaku zasrany. Ju, ziemniak. Pomocy. Ej, no kiedy możemy go zabić? Ej, bo tu co, co jest? Jump. O nie, lasery. Laser.
I will show you who is boss.
No, dobra, schodź. O kurde, no nie na mnie, ziemniaku zarypany! Do tego ziutka idź.
You guys have so much audacity to think you can defeat me! <laughs> You guys do not know my power level!
Ziemniak! Ej no, dobra, rzuciłem tego. Dobra, przetrwamy to. Czemu on jest taki słaby? On jest milion razy większy od nas, ja pierdzielę, czemu to takie szybkie.
Get back here right now!
I nie wygrywa z nami, ale jest dwa razy większy od nas.
I want to play friends! That's all I want!
Dobra, schodź, schodź, schodź.
<laughs> That's all I want!
No ale czemu? Nie, słuchajcie, ja nie wiem, czy ja nagram z tego part dwa, bo wkurza mnie ten ziutek, że on... O kurde. Że on ciągle za mną chodzi tylko. No pokonaj tego ziutka, ziomka. Jump! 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 Jump, Ronaldo! Ej, co tak kaszlesz?
Stop this! Stop this right now! Right this instant!
Weź kopnij go. Tymi syrami. O, dobra, bomby rzuca. Nie do mnie! Zasrańcu zwalony. Zasranie. O, dobra, jestem sam. Muszę go pokonać. Ja raczej nie dam rady. Dobra, on, on tu idzie. Skacze. Dobra, ty, jestem sam pierwszy raz.
I will defeat you!
Nie, Ron...
I will defeat you! I will defeat you!
Spróbujemy jak wygrać grę i zabić tego pana Grace'a. Kiedy nuklearki rzucisz, te, znaczy się te bomby. Ej! Zasrańcu! No nie widzę kamery, ziemniaku. Weź suń tą głowę.
You've severely underestimated my power level!
Dobra.
Ah, I have the biggest power level in the whole universe!
Bomba ci pod nogami wybuchnie zara.
<laughs>
Dobra, jest, jest, mamy bomby. Trzy. O kurde. Ty, zostało już mało. Mało H P masz, ale ja muszę uciec. Zregenerować sobie H P. I H P mi się regeneruje, to ja przed nim uciekam. Czekajcie, bo... O kurde. Nie!
Don't be severely disappointed when I defeat you!
Ogłuszył mnie! Gwiazdki, znikajcie! Bo on mnie kopnie!
This is a cakewalk for me!
Nie w tą stronę.
<laughs>
Dobra, przyspieszył mnie trochę. Teraz jak mnie kopnie, to jest po mnie. Dobra, bomby atomowe.
Ja wiem, że on może lubi za mną chodzić, ale nie, ja nie jestem od łażenia za mną. Kurczę. Nara. Ej, dobra, jeszcze idziemy po kolejne kule. Może go pokonamy? Nie no, wątpię w to, bardzo w to wątpię. Ty, jeszcze jedna bomba i pokonamy go.
Undefeated nineteen eighty-two.
Tylko teraz nie możemy dednąć.
You really think you have the courage to defeat a legend such as myself?
Jest, dobra! Pokonałem go? Czy jak? Czekajcie. Popatrzcie tu. Pokonałem już?
I've underestimated your power levels.
Wygrałem?
This will be the last you see of me. <laughs>
No i no. Wygrałem? Co jest drona? Gdzie on skoczył? Nie widzę go. Zostałem sam? Ciąg dalszy? Win? Best Player on Roblox Award. O kurde, odblokowanie! Jest, wygraliśmy! Wygraliśmy, <laughs> pokonaliśmy go, słuchajcie. Ziemniak leży w tyłku, no. Oczywiście jest jeszcze więcej leveli, gdzie możecie tego, gdzie możecie mieć inne poziomy trudniejsze, ale to w następnych odcinkach, jak mnie poprosicie w komentarzach. Bardzo Wam dziękuję za oczywiście nasze oglądanie tutaj, że oglądaliście to i że Wam się chciało, jeśli dotrwaliście do końca. E, a ja Wam bardzo dziękuję i no niestety, ale wróć do lobby, kończymy. Na razie.